Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźmy na krótką chwilę refleksji. Moi drodzy, tak się składa, że akurat dzisiaj, dziewiętnastego kwietnia, w kalendarzu liturgicznym wpisany jest, chociaż nie wymieniany głośno, święty Ekspedyt. To jest taki święty, którego imię znajdujemy w martyrologium, czyli starożytnym zestawie męczenników pierwszych właściwie lat chrześcijaństwa. Z tym, że nigdy więcej nie wiedzieliśmy na jego temat. Nie pojawiło się nigdy więcej jakichś informacji, kim właściwie był. Tradycja utrzymuje, że to rzymski żołnierz, legionista, który przymuszony, zobowiązany do złożenia ofiary bóstwom pogańskim odmówił, wyznając swoją wiarę z Chrystusa, i to był powód, dla którego położył głowę, oddał życie za wiarę w Ewangelię. Przez ponad osiemnaście wieków święty Ekspedyt gdzieś tam właściwie sobie był zapomniany, tylko jego imię było wymieniane w tych spisach pierwszych męczenników. Odżył w dziewiętnastym wieku i to zwłaszcza na Zachodzie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, w ogóle w Ameryce Południowej stał się tak popularnym świętym, że nawet gdzieś tam Watykan groził lokalnym kościołom amerykańskim, że trochę gdzieś idą w takie pogańskie klimaty te miejsca kultu świętego Ekspedyta. A czczony był jako patron w takiej bardzo szybkiej potrzebie, takiej natychmiastowej. Jeżeli coś już trzeba było, coś tak ekspresowo załatwić, to do świętego Ekspedyta wołano. Tam w Ameryce powstało sporo wizerunków, u nas w Polsce one są bardzo rzadkie, przedstawiają Ekspedyta jako żołnierza rzymskiego, ale bez hełmu, bez tarczy, tylko w samej zbroi, bez jakiejś broni, natomiast pokazują go jak, no to taki dość nieekologiczny wizerunek, jak depcze czarnego kruka. I to nie dlatego, żeby był jakiś złośliwy czy okrutny dla zwierząt, ale to wiąże się z również starożytną legendą, która mówi o tym, że Ekspedyt miał przyjąć chrzest. I w dniu, w którym miał przyjąć chrzest, jako ten rzymski żołnierz, miał mu się objawić szatan w postaci czarnego kruka. I miał go namawiać, żeby ten chrzest odłożył do jutra. Jutro, nie dzisiaj, jutro, przełóż to. No wiadomo, do jutra bardzo wiele się może stać. Jak człowiek coś odłoży, to potem albo zapomni, albo mu się odniechce, albo nastąpią jakieś, zaistnieją okoliczności niesprzyjające. No różnie to może być. I Ekspedyt, widząc tego szatana namawiającego do odłożenia chrztu, przyjęcia chrztu do jutra, miał właśnie zdeptać tego diabła, czarnego kruka, mówiąc, nic nie będę odkładał, postanowiłem to dzisiaj, przyjmę chrzest. I w ten sposób stał się patronem takiego natychmiastowego działania, trochę takiego, o jakim słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Popatrzcie, pół tej Ewangelii, którą przeczytaliśmy, to jest taka Ewangelia Można powiedzieć trochę o niczym, o jakiejś takiej szarpaczce. Ci ludzie biedni chodzą, biegają od miasta do miasta. To wszystko dzieje się na brzegu Morza Tyberiadzkiego. Ono nie jest jakieś wielkie tam zaraz morze, no ale tak się nazywa. dwadzieścia około kilometrów długości, około dziesięć szerokości, no więc takie tam nasze, powiedzmy, jezioro Goczałkowickie, coś, coś porównywalnego. Z brzegu na brzeg widać. Te miasta, które są na tym brzegu, widzą miasta, które są na przeciwległym brzegu. Jak się stoi na terenie państwa Izrael na zachodnim brzegu jeziora Genezaret, to wschodni brzeg, czyli Jordanię, widać doskonale. No i tak biegają ci ludzie, ale o czym to świadczy? Że oni, oni się nie mogą doczekać spotkania z Jezusem, że oni chcieliby już znowu Go zobaczyć. Tak, to prawda, że inspiruje ich fakt, że zostali nakarmieni chlebem, który Jezus cudownie rozmnożył. Ale mniejsza o motywy i o powody. Ważne jest, że przeżywają tak wielkie, tak nieugaszone wprost pragnienie, żeby zobaczyć Jezusa, żeby być blisko Niego, żeby znowu Go posłuchać, może nie tylko zobaczyć, ale nawet dotknąć, a może znowu skosztować, może ten chleb rozmnożony przez Jezusa smakował inaczej, jakoś lepiej, jak żaden chleb do tej pory, jak żaden piekarz upiec nie potrafi. No jest w każdym razie jakieś takie pragnienie, które oni no, nie czekają, że a może zaś tu Jezus przyjdzie, a może znowu kiedyś do nas zajrzy, a może znów kiedyś nas odwiedzi, tylko już byśmy chcieli Go zobaczyć, dlatego biegamy od miasta do miasta i pływamy z jednego brzegu na drugi brzeg. I to w połączeniu z tym świętym ekspedytem jest piękną lekcją dla nas, bo my sobie tak lubimy odkładać na później wiele rzeczy. I to, co mamy tam gdzieś do posprzątania, i do wyprania, i do poukładania, jakieś drzewka do pobielenia w ogrodzie, jakiś trawnik do skoszenia, jakiś garaż do uporządkowania, jakieś pranie do wyprasowania, ale także w tej sferze ducha. Ile razy nam się zdarza odłożyć, nie wiem, spowiedź, ile razy nawet tak zwyczajnie, codziennie tę naszą zwykłą, codzienną modlitwę, a to później, a co sobie jeszcze obejrzeć dziennik, a to jeszcze tylko tam jakiś film, a to jeszcze jakiś program, ale to jeszcze coś. A potem już człowiek jest taki padnięty, że już nie jest w stanie uklęczeć, usiedzieć, zasypia, potem ma wyrzuty sumienia, robi się nam głupio. No właśnie ta dzisiejsza lekcja Ewangelii w połączeniu z tym ekspedytem, o którym w sumie tak niewiele wiemy, to dla nas piękna lekcja, że czasem tego diabła, który mówi poczekaj, który nam mówi, szepcze potem, zaraz, za chwilę, żeby go zdeptać, żeby go rozdeptać, żeby, żeby nie odkładać, bo do jutra, a nawet za godzinę, nawet za pół, tyle się może wydarzyć. Tyle się może zdarzyć, że nie zdążymy, że chęć nam odejdzie, że przyjdzie słabość i przemknie nam ten Jezus, gdzieś przejdzie mimo, a my go nie zauważymy, a my nie zdążymy wyciągnąć rękę, żeby kawałek tego rozmnożonego chleba otrzymać, a my zmarnujemy okazję.
No więc, niech ten święty Ekspedyt, który jest patronem takiej natychmiastowej, szybkiej pomocy, będzie dla nas także wzorem tego natychmiastowego, szybkiego działania, bez odkładania, bez przesuwania na potem. Co masz zrobić jutro, zrób dziś. A inne stare porzekadło mówi, dwa razy daje, kto prędko daje, kto natychmiast daje. O więc doświadczeni taką nauką spieszmy. Spieszmy, by szukać Jezusa, by spotkać Go, by nawiązać z Nim kontakt, relację, by świadczyć dobro, bez ociągania, bez odkładania na potem. Amen.